Jak możesz zarabiać więcej dzięki redystrybucji treści? Redystrybucja polega na udostępnianiu istniejącej treści dalej. Na przykład mamy już stworzony content w formie filmu na YouTubie i ten może stać się podcastem, artykułem na blogu czy rolką na Instagramie. Jak w takim działaniu pomoże Ci kanał na YouTubie? Co zrobić, żeby Twoje treści zostały zauważone, trafiły do właściwych odbiorców i pozwoliły Ci zwiększyć wyniki działań marketingowych?
Widzisz mnie?
Wyskakuj z lodówki.
To mój Miller Milch?
Wiele firm wciąż opiera się głównie na poleceniach od zadowolonych klientów lub znajomych. Niestety, w dzisiejszych czasach to często nie wystarcza, aby zbudować silną pozycję w internecie.
Dlaczego?
Ponieważ coraz więcej konsumentów korzysta z internetu, chociażby po to, by szukać informacji o produktach, usługach, a także czytać opinie innych użytkowników. Brak wystarczającej ilości treści w internecie może skutkować mniejszą widocznością w wynikach wyszukiwania, co z kolei wpłynie na ilość klientów, którzy skorzystają z usług lub produktów Twojej firmy. Jeśli chodzi o internet, ja jestem fanką sformułowania wyskakuj z lodówki. Każdy rodzaj mediów charakteryzuje się określoną grupą odbiorców. Co się z tym wiąże? Różnice pojawiają się również w wieku odbiorców, ich wartości, chęci do pozostawienia pieniędzy w Twojej firmie.
Shut up and take my money.
Ale mimo, że na każdej platformie jest inny typ osób, to na każdej może znajdować się Twój klient. W im większej liczbie miejsc się pojawiasz, tym większe szanse na to, że dotrzesz do odpowiedniej grupy odbiorców, do takich, którzy staną się Twoimi klientami. Opowiem Ci trochę więcej o każdej z aplikacji, w których możesz się pojawić. Wśród korzystających z TikToka od 1 do 5 razy dziennie można zauważyć największy udział osób powyżej 26 roku życia. W zakresie użytkowania 6 do 15 razy dziennie mamy niemal remis grup 19-25 lat i poniżej 18. W przypadku Instagrama 1/3 użytkowników to osoby od 18 do 24 roku życia. Ludzie w wieku od 35 do 44 lat stanowią 15,7% wszystkich użytkowników. Co z Facebookiem? 23,8% użytkowników jest w wieku od 25 do 34 lat, co stanowi największą grupę odbiorców. Średni wiek użytkownika to 32 lata. 18,4% użytkowników ma od 18 do 24 lat. Jak wygląda to w przypadku Twittera? Największą grupę stanowią osoby w wieku od 35 do 44 lat, 28,4%. Nieco mniejsza grupa, bo 26,6% to użytkownicy od 25 do 34 lat. A co z LinkedIn? Większość użytkowników ma od 25 do 34 lat. Milenialsi, czyli urodzeni w latach 81-96, stanowią aż 60% wszystkich użytkowników. Podsumowując, najmłodsi użytkownicy wciąż korzystają z TikToka. Inwestuj w młodszą widownię. Uznają, że skoro aktualnie nie są ich klientami i jeszcze przez jakiś czas nie będą, to nie warto się nimi zajmować. A może dobrym pomysłem jest, by młodsi widzowie już teraz zaczęli Cię poznawać, tak? By budować świadomość Twojej marki w ich głowach już teraz. Po to, by stali się Twoimi klientami w przyszłości. YouTube daje możliwość tworzenia atrakcyjnych, angażujących i oczekiwanych przez młodzież materiałów wideo. Do tej grupy wiekowej zdecydowanie prościej będzie trafić przez wideo, aniżeli przez artykuł.
Maksymalizuj wykorzystanie treści. Nie znaczy to wcale, że artykuły nie są potrzebne. To, że młodzież woli wideo aniżeli blogi, nie znaczy, że artykuły nie są potrzebne. Zainteresują one szczególny typ klienta. I być może właśnie takich klientów ty oczekujesz. Na pewno warto dać im szansę, żeby cię poznali i warto, żeby jedna treść krążyła w internecie w wielu formach. Dlatego polecam maksymalnie wykorzystywać potencjał Twoich treści. Po stworzeniu filmu możesz go zamienić na artykuł, możesz też powycinać najważniejsze i najciekawsze fragmenty, aby wrzucić je później na przykład na YouTube Shorts, Instagrama, TikToka czy LinkedIna i nie tylko. Wykorzystaj każdy dostępny kanał, aby promować swoją markę. Zwiększasz tym swoją obecność w sieci przy minimalnych nakładach czasowych, bo raz nagrana treść pracuje dla Ciebie na wielu platformach. Bo zastanów się, ile musiałbyś poświęcić czasu, żeby na każdą stronę tworzyć osobne treści. SEO i regularność. Jeszcze dwie kwestie. Po pierwsze, jeśli chcesz, aby Twoje treści były widoczne w przeglądarce, zadbaj o ich optymalizację pod kątem SEO. Obejmuje to używanie słów kluczowych, tworzenie atrakcyjnych tytułów i opisów oraz korzystanie z odpowiednich tagów. To wszystko skutkuje pojawieniem się wysoko w wynikach wyszukiwania. Po drugie, nie zapominaj o regularności. Jednym z kluczy do skutecznej dystrybucji treści jest konsekwencja i regularność publikowania. Dobrym pomysłem jest tutaj wypracowanie harmonogramu publikacji. Redystrybucja treści pozwala na budowanie marki i zwiększenie jej widoczności w internecie, dotarcie do większej liczby odbiorców, poprawę pozycjonowania Twojej strony internetowej. Jeśli publikowane treści są wartościowe i interesujące dla odbiorców, to może to prowadzić do aktywności w postaci komentarzy, udostępniania, lajkowania, co z kolei przyczynia się do zwiększenia zaangażowania i lojalności Twoich klientów. Wykorzystaj to i pozwól treściom okupować internet. Do zobaczenia.